Dobra, uwaga.
Już idzie lato, idą wakacje. Niech...
I spadać. Uwaga, jeszcze raz.
To ja nie pamiętam. Już idzie lato, idą wakacje.
No jeszcze raz! Przekonaj mnie! Już idzie lato, zaraz odejdzie. Jeszcze raz.
Ale niech pani mi przypomni, jak to było.
Już idzie lato,
To idą wakacje.
Będzie
zabawa, będą atrakcje. Będzie wspaniale, będzie bajecznie. Kiedy wakacje miną bezpiecznie.
No, teraz sama.
Już idzie lato, idą wakacje.
Jeszcze raz.
Już idzie lato, idą wakacje. Już idzie lato.
Już ona teraz zapomina nawet już powiedzieć. Już idzie lato, idą wakacje. Będzie zabawa, będą atrakcje. Będzie wspaniale, będzie bajecznie.
Już idą lato, Idą wak- Już idzie lato, idą wakacje.
Będzie zabawa, będą atrakcje, będzie wspaniale. Będzie
Dobra, Iga, nie przypominaj mi tego, bo ja wiem wszystko, a potem zapomnę.
A to żart. Ona wie wszystko, więc jej nie przypominaj. Dobra. Cicho, ona wszystko wie. Ona wszystko wie, proszę Państwa, wam się tylko, nam się tylko wydaje, że ona nie wie. Ona wie.
Ona nie wie, po prostu okłamuje.
Już idzie lato, idą wakacje. Kiedy zabawa, do widzenia. Nie umiem tego.
Dobra, jeszcze raz. Uwaga, razem zaśpiewamy początek.
Ale nie umiem.
No razem zaśpiewamy! A, no, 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 razem!
Nie dopiero dzisiaj się tego...
No wiemy, wszyscy to wiemy, proszę Państwa. Ona tak naprawdę napisała tę piosenkę do pani, ale zapomniała, jak ją się śpiewa. Dobra. Uwaga.
Już idzie lato, idą wakacje.
Będzie
Zabawa, będą atrakcje.
będzie wspaniale, będzie
Będzie bajecznie. Kiedy
Kiedy się nauczysz słów.
Iga, no przestań się zabaw w końcu!
Dobra, ja zakładam konto. Proszę, yy, przez tę lekcję będę zbierać rentę na głowę. Dobra, jeszcze, jeszcze raz, ostatni raz, ok? Na sam koniec udało się, ale teraz spróbujemy bez żadnej podpowiedzi. Uwaga!
Już idzie.
Bo zapomniałam. Już idzie lato, idą wakacje. Będzie zabawa, będą atrakcje. Będzie wspaniale, będzie bajecznie. Kiedy wakacje miną bezpiecznie.
Moja mama musi wiedzieć, gdy wychodzę z domu. Mam pamięci zawsze do niej numer telefonu. Zanim wyjdę, to przez okno sprawdzam stan pogody i ubieram się dla zdrowia, no i dla wygody. Już idzie lato, idą wakacje, będzie zabawa, będą atrakcje, będzie wspaniale, będzie bajecznie, kiedy wakacje bezpiecznie.
Już idzie lato, będzie wspaniale, będzie bajecznie. Kiedy wakacje miną bezpiecznie.
Iga, coś jeszcze chciałaś powiedzieć wszystkim dzieciom. Pamiętasz, jak mi mówiłaś, czego nie można robić w wakacje jeszcze? To tak do kamery tam powiedz. Patrzą na ciebie i powiedz.
Że nie można skakać do, do wody na głowę.
Tak jest. Co jeszcze nie można? Czego nie można robić dziewczyny w wakacje?
Nie można.
Nie można nosić um, kurtek y, z futrem w środku.
Tak jest. Nie można nosić też złomowych czapek, prawda? Bo mózg może wyparować i wylecieć.
Tak.
Co jeszcze?
I nawet nie mo... Y, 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 jak jedziesz w samochodzie, to musisz zapiąć pasy.
I,
Nie możesz oszukiwać, że zapiąłeś.
Tak jest. A kto oszukuje?
Nie, nie oszukuję.
Dobra, dobra, tylko pytam. Co jeszcze?
um, i nie można jeszcze się nie smarować kremem. Bo się
Czyli trzeba przed...
Trzeba się smarować.
opalisz.
Trzeba się smarować przed wyjściem na słońce, prawda?
No bo wtedy można się spalić.
Tak jest. A jak wygląda człowiek spalony?
Że pokruszamy?
<laughs> Że jest czarny cały.
Może być nagle stać się...
Nagle może się też stać posągiem.
Mhm. Dobrze, czy coś jeszcze, jakieś rady dla dzieci innych na wakacje? No i najważniejsza sprawa.
Dla mnie już koniec.
Czy w wakacje można przestać śpiewać i grać całkowicie? Słucham!
Można.
Nie można.
Nie można!
Nie można!
Można.
Jak?
Nie można.
No można, ale to grozi w tym, że kaput będzie. Dobra, żegnajcie się, powiedzcie wszystkim wesołych wakacji.
Wesołych wakacji!
Wesołych wakacji.
No i co to wszystko, co chcecie powiedzieć?
Tak.
Tak.
Dobra, to jeszcze raz. Wesołych wakacji.
Wesołych wakacji.
Wesołych wakacji!
Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.